Serwus muzykanci w 44. poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. Także zostało jeszcze tylko ile? 8 tygodni i koniec roku. Moi drodzy, dzisiejszy rozruch, chciałem Ci w nim zadać pytanie, czy jesteś gotowy na to, na jak długi czas jesteś gotowy, gdyby Twój nauczyciel na przykład wyjechał na urlop na miesiąc, na 3 miesiące, na pół roku. Czy zadałeś mu wszystkie pytania, które będziesz przez ten czas ćwiczyć? Czy masz materiały na ten okres? Masz materiały do nauki na miesiąc do przodu, na 3 miesiące, na pół roku? Co by było, gdyby twój nauczyciel zniknął na pół roku? Także zastanów się, czy masz materiały na miesiąc chociaż do przodu, czy masz materiały na rok do przodu, czy będziesz wiedzieć, co się uczyć. Także chciałem jeszcze przypomnieć, że dzisiaj do 22 jest mega promocja na kurs jak basować na akordeonie, czyli jak grać lewą ręką, pod tytułem Co piszczy w basach akordeonu. Jest tam mnóstwo bonusów, chyba 6. Nie będzie nigdy takiej więcej promocji. Także jeżeli masz ochotę, a nie masz materiałów na ćwiczenia na najbliższe miesiące, na najbliższą jesień, na najbliższą zimę, to aktywuj sobie ten pakiet. W tym pakiecie masz dużo kursów dożywotnich. Kurs jak grać na basach akordeonu dostajesz dożywotnio. Ale dostajesz gratisowo na 3 miesiące dostęp do wielu opracowań utworów na akordeon ze szkoły Biesiady, ze znane i lubiane. Jest tam też cały moduł jak zagrać 100 lat i toasty. I to wszystko jest za darmo w cenie kursu i kurs jest mniej niż w połowie ceny. Także nie ma czasu już na wahanie się, czas na przemyślenia już był. Jeżeli chcesz grać, to podejmij decyzję. Wejdź na akademiamuzykanta.pl/b. Jak byłeś na szkoleniu, to możesz jeszcze podać kod rabatowy. Jeżeli nie byłeś na szkoleniu i nie wiesz, jaki to kod rabatowy, to napisz do mnie, podam Ci jeszcze kod rabatowy i dostaniesz jeszcze taniej niż jest tanio. No tak jakbyś kupił kiedyś Mercedesa w cenie malucha. Mówię oczywiście kiedyś, bo teraz maluchy są drogie. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz. I naszykuj materiały na najbliższe miesiące.